Odpowiedzią są słowa Jarosława Kaczyńskiego. Wiem, ale nie powiem. Jeśli to była wszystko nieprawda rzeczywiście, takich roszczeń nie było i nie będzie, no to ci wszyscy, którzy podejrzewali lub to mówili głośno, powinni przeprosić. Ja też to zrobię. Czyli są jakieś czynniki, jakieś siły nadrzędne, które mają wpływ na to, co się w Polsce dzieje, o których władza mówić nie chce. Jest ktoś, kto się kręci wokół władzy. Zawsze jak ktoś nie ma z nim zdjęcia, to właściwie kariery nie zrobi. Jonathan Daniels, prawda? Jakiś tam sierżant armii izraelskiej, najprawdopodobniej, jak wszyscy mówią, według tego, jak się zachowuje Mossadu, posiedzenie rządu on jest, wyjazd delegacji za granicę on jest, sprawy gospodarcze, sprzedawanie, kupowanie czegokolwiek jest, siedzi. Jakby go nie było, to nie ma właściwie żadnego wydarzenia medialnego. Nikt nie wie dlaczego, ale tak właśnie jest. Czyli są siły, które decydują o nas, bez nas, bez naszej wiedzy, które władza zna, bo jeśli polski rząd obraduje na terenie Izraela, robi sobie wycieczkę, a później mamy lakoniczny komunikat, że prowadzone były rozmowy, czyli co? Wycieczka towarzyska, pojechał cały rząd. Czy to jest praktykowane w świecie gdzieś, że to jest w ogóle normalna norma, że rząd się udaje na obcą ziemię, obraduje w miejscu do tego nieuprawnionym, bo przecież są słuchani. Tu są zabezpieczeni, przynajmniej formalnie powinni być. Natomiast tam każde słowo, każda czynność, wszystko jest filmowane, wszystko jest nagrywane. I oni jadą się na to, decydują, żeby tam obradować i nie chcą nam powiedzieć, co tam się działo, bo do tej pory się nie dowiedzieliśmy. Jeśli to robiła poprzednia ekipa, rząd Tuska, to wszyscy narzekali, o, tam się gdzieś tam jeżdżą do Żydów, może nas sprzedali, może co. A tu się okazuje, jest nowa władza, zmiana, jest dokładnie to samo. Też mamy tego typu rzeczy. Głosami posłów PiS-u została uchwalona ustawa, na mocy której od wielu lat, bo nie tylko ich, ale no prawie całego parlamentu, z PiS-u, z tego co wiem, dwóch posłów się zbuntowało, głosowało na nie. Cała reszta była na tak. 100 euro to nie jest wielka kwota dla osoby, która była poszkodowana podczas II wojny światowej, czyli Holokaust. Gdzieś tam przeżyła, ukrywała się, chowała, była w związku sobie, wszystko jedno. Każdy Żyd, który przeżył, ma prawo do tego świadczenia. No ale przecież ludzie nie są wieczni. To pokolenie, które wtedy było, prawie że już nie istnieje. To są ostatni z ostatnich. Oni odchodzą. A się okazuje, to jest dziedziczne. To przechodzi na żony i przechodzi na dzieci. Skala tego jest nieznana. Mówi się o kilkudziesięciu tysiącach osób objętych takimi świadczeniami.
Czyli płacimy kilkudziesięciu tysiącom takich osób, które były zagrożone czy prześladowane przez Niemców i my za to płacimy odszkodowania. My. Więc strona, która płaci odszkodowanie, jest winna. Poczuwa się do winy. No bo tylko tak to można interpretować. Kto zapłaci? Jeśli ktoś tam w ogródku poniesie jakieś szkody, przyjdzie do mnie, powie zapłać i ja zapłacę, no to wszyscy będą wiedzieli, to on coś zrobił. Jest winny, bo zapłacił. Tak jest w tej sytuacji. I tego typu wydarzeń, tego typu sygnałów mamy bardzo wiele. I nic z tym nie można zrobić. W tej chwili newralgiczna walka, która będzie miała miejsce, to będzie ta ustawa 447 amerykańska, Just, o której władza mówi cały czas, nie, wiecie, rozumiecie, nic takiego nie ma, my nic nikomu nie damy, to nam nie grozi, oni w ogóle nie chcą, to wszystko jest nieprawda, to jest ruska onuca, sobie wymyśla takie rzeczy. A to było do wyborów. I strona izraelska rzeczywiście podnosiła. Wyciszamy tą sprawę. Na razie. Poczekamy na wybory. I teraz jesteśmy po wyborach i lada chwila ta sprawa wybuchnie, dlatego że przed kongresem amerykańskim musi nastąpić sprawozdanie po przyjętej ustawie, że strona amerykańska bierze w ochronę, pod opiekę te roszczenia i teraz będzie sprawozdanie, co zrobiono i co będzie robione. I my będziemy musieli za to odpowiadać. Jeśli to była wszystko nieprawda rzeczywiście, takich roszczeń nie było i nie będzie, no to ci wszyscy, którzy podejrzewali lub to mówili głośno, powinni przeprosić. Ja też to zrobię. Natomiast wszystkie ślady, jakie są, wszystkie informacje, jakie mamy, wszystkie portale izraelskie, żydowskie w Stanach Zjednoczonych mówią jednoznacznie, mienie bezspadkowe im się należy. Czyli jeśli umrze sąsiad bezpotomnie, to ja mogę przyjść i powiedzieć, to jest moje. Dlaczego? No bo tu obok mieszkał, ja byłem najbliżej, to jest moje. Polskie prawo tego nie zna i polskie prawo tego nie dopuszcza. Ale okazuje się już, no, czytałem parę takich artykułów pseudonaukowych, młodzi ludzie, prawnicy, rzeczywiście zdolni, bystrzy, tworzą wywody, że w tej sprawie należy to potraktować indywidualnie inaczej. W ogóle czegoś takiego jak mienie bezspadkowe nie istnieje, nie można tego przekazywać osobom prywatnym czy organizacjom, ale w tym przypadku tak. A to będzie przyznanie się do winy. A skoro płacisz, to znaczy, że jesteś winny. Czyli ta propaganda, która jest w świecie, że Polacy byli nie tylko świadkami Holokaustu, ale sprawcami, zacznie obowiązywać, bo taka jest wykładnia. Niemcy to są tylko i wyłącznie naziści, ludzie bez narodowości. Pierwszą ofiarą nazistów była Trzecia Rzesza Niemiecka. Taka jest wykładnia w Niemczech. Tak się mówi. Jesteśmy ofiarami nazistów. My jesteśmy jako druga ofiara. Ale my braliśmy udział w czymś z ludźmi, którzy zniknęli, bo naziści zniknęli. Pojawili się znikąd i wyparowali gdzieś w niebyt. Ich nie ma.
Denazyfikacji w Niemczech tak naprawdę nie było. Niczego takiego nie przeprowadzono. To było na bardzo małą skalę, były bardzo małe wyroki, tylko tam, gdzie były trybunały międzynarodowe, zapadały kary śmierci dla największych ludobójców, to tak, ale na terenie Niemiec powojennych nic takiego nie miało miejsca. Niemcy bardzo sprytnie z tego wyszli. Cały aparat sądowy, prokuratorski był z III Rzeszy. W związku z tym swój swojego nie będzie przecież sądził. I zawsze ich wybronili. A to siła wyższa, a to wykonywane rozkazy, a to nie znał ofiary, więc nie miał interesu, żeby zabić, więc nie chciał zabić. No ofiara jest, ale nie ma sprawców. Oni z tego wyszli. Ale ktoś musi być winny. I teraz, żeby wymusić na nas odszkodowania, żebyśmy płacili, to trzeba wykazać społeczeństwu światowemu winę. Czyli Murzyn gdzieś w Afryce, czyli jakiś metys z Paragwaju, czy Chińczyk w Australii ma cały czas tą prasę, te media i czyta. Polacy, naziści, obozy koncentracyjne polskie, polskie obozy zagłady i tak dalej, polskie, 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 jest do tego przyzwyczajany. Więc jeśli nastąpi ten akt agresji propagandowej i agresji finansowej, że mamy zapłacić, to będzie bardzo mocno utwierdzone w opinii światowej, że Polacy mają zapłacić, bo są winni. Bo winni powinni zapłacić. Co zrobi obecna władza? Nie wiem. Podejrzewam, że będzie jakaś nowa wykładnia tego wszystkiego. No widzicie, rozumiecie, musimy. I jest też...
I niezależnie od tego, jaka partia byłaby rządząca.
Tak, no właśnie to jest najgorsze, że niezależnie od tego, jaka partia. Jeden z przedstawicieli społeczności żydowskiej w Polsce, specjalnie tu oddelegowany, bo to jest obywatel Izraela, mieszkał tam, ale przebywa teraz w Polsce, jest tak rezydentem interesów izraelskich, który został poinformowany publicznie. Przecież Polacy nie mają takich pieniędzy, jakie wy chcecie. A on znalazł bardzo proste rozwiązanie. Nie wiem, czy Państwo to pamiętają. To nic, my wam pożyczymy. Dobre wyjście z sytuacji? Naprawdę dobre.